Witam, nazywam się Paweł Pabian, jestem przewodnikiem beskidzkim, świeżym oraz trenerem umiejętności osobistych. Pomagam firmom osiągać wyższe cele, pomagać szkolić się z komunikacji, umiejętności osobistych i też wystąpień publicznych. Są dwie rzeczy, którymi się zajmuję. Po pierwsze, to taka grupa górska, największa w Polsce i najmniej uczęszczana, najmniej odwiedzana. Jest tam najmniej rzeczy dla komercyjnych turystów do odwiedzenia. I otóż w tym momencie większość ludzi jest w błędzie, ponieważ jest tam tyle pięknych miejsc ukrytych, tyle pozostałości historii, architektury, tyle pięknych widoków, które zapierają wdech w piersiach, a przede wszystkim wolność. Moja miłość do Beskidu Niskiego polega na tym, że jak wychodzę na nasze piękne połoniny w Bieszczadach, Połoninę Wetlińską czy Caryńską, to mam wokół siebie multum innych ludzi, którzy zaburzają mi tę wolność. Natomiast w Beskidzie Niskim, kiedy jestem w dolinie i wychodzę na górę, to może spotkam w ciągu całego dnia dwójkę osób i cieszę się, że tę dwójkę spotykam, ponieważ są to ludzie strasznie zakręceni, którzy wiedzą, po co tutaj są i praktycznie takie spotkanie kończy się co najmniej pół godziną pogawędką. Warto zobaczyć na pewno najwyższe szczyty Beskidu Niskiego. Warto wyjść na Lackową, warto wyjść na Busov, który jest po stronie słowackiej. Warto odwiedzić trzy góry, na których są wieże w Beskidzie Niskim, czyli Baranie na szlaku granicznym niedaleko Barwinka. Bardzo polecam wyjście tam, ponieważ jest wieża, można podziwiać widoki na... Nawet widać Bieszczady stamtąd. Polecam Górę Grzywacką nad Nowym Żmigrodem, ponieważ też jest tam wieża. I kilka szczytów, z której są polanki, na przykład Wysokie, niedaleko Krępnej. I to, co z całego serca polecam i co jest godne zaufania, to jest cała architektura i kultura związana z Łemkami, którzy zamieszkiwali te tereny, oraz historia związana z pierwszą i drugą wojną światową. W XI wieku, IX, X, XI wiek, zaczęły się migracje łukiem Karpat. Z Ukrainy przez ukraińskie Karpaty, przez rumuńskie Karpaty, przez ukraińskie Karpaty. I ludzie w XIII, XIV wieku zaczęli się osadzać tutaj. Stąd te naleciałości związane z kulturą, z religią, ze wschodu. No i ci ludzie, wędrując tam znad Rubikonu, ponieważ migracje już zaczęły się nawet za czasów rzymskich, kiedy to przeludnienie tam następowało, ludzie musieli się przesunąć i znaleźć nowe tereny, zaczęli poruszać się tym łukiem Karpat, po czym właśnie około XIV-XV wieku powstawały pierwsze wsie, które zakładali Łemkowie za czasów króla Kazimierza Wielkiego i stąd mamy te naleciałości. To jest też hipoteza, że z Niziny Węgierskiej ludzie tutaj przybyli, ponieważ lepiej byli Z Niziny Węgierskiej, czyli tak zwani biali Chorwaci, jest tych teorii kilka. I ci ludzie automatycznie byli przystosowani do gospodarki takiej górskiej, ponieważ wiadomo, że tam ziemie nie obfitowały za bardzo w plony, wobec tego Polacy nie dawali sobie tam rady, ci, którzy kolonizowali tę ziemię. Natomiast ci ludzie, którzy już kilka wieków wędrowali koczowniczym trybem życia z gór, przyszli tutaj, to nie wiedzieli, co działa, jak hodować zwierzęta, jak zaopiekować się ziemią, żeby przeżyć na tych terenach. Łemkowie, ponoć samo słowo Łem, ktoś kiedyś obraźliwie powiedział na tych ludzi, którzy tutaj mieszkali, ty Łemku, a Łem to znaczy tylko. Czyli ty jesteś takim człowiekiem, pod człowiekiem, niższą rasą. W związku z tym potem to się tak utarło, że tych ludzi zaczęto nazywać Łemkami, potem oni sami to przejęli do swojej kultury, że utarło się, iż są Łemkami. Są to Rusini, Rumuni. Pełno można akcentów w nazwach spotkać, jeśli chodzi o Łemków, ponieważ mamy pełno gór w Beskidzie Niskim o nazwie Kiczera. Kiczera w języku wołoskim, bo to tę rasę całą określano Wołochami, którzy wędrowali. Sama Kiczera oznacza sam taki szczyt, który jest bezleśny. Berdo to jest na przykład stromy stok. Przysłup to jest w języku wołoskim przełęcz. Pełno mamy takich miejsc o nazwie Przysłup. No i wiele innych jeszcze akcentów. Na szybko, trasa, która mi pierwsza wpadła do głowy, to polecam odwiedzić uzdrowiska. Iwonicz Zdrój i Rymanów Zdrój, z małym przejściem pomiędzy tymi uzdrowiskami, ponieważ dystans między tymi uzdrowiskami wynosi około 5 km, szlakiem jest to około 2 godzin spacerkiem. Natomiast wodzi on przez takie piękne wzniesienie o nazwie Przymiarki. Widać stamtąd Tatry przy dobrej pogodzie, widać piękne góry Beskidu Niskiego i można zejść jeszcze do Bałucianki, gdzie możemy podziwiać cerkiew łemkowską w stylu zachodnio-łemkowskim, klasykę gatunku, jeśli chodzi o budownictwo cerkiewne Łemków. Jeśli chodzi o potrawy, to polecam spróbować to, czym Łemkowie odżywiali się w czasach biedy. Oni potrafili jeść rzeczy niemożliwe. Czasy biedy jest to czas zimy, kiedy wszystkie zapasy zostały wykorzystane i tak naprawdę w terenie górskim nie mieli z czego przyrządzić potrawy, ani z jakich plonów skorzystać. W tym czasie potrafili nawet trawę mieszać z ziemią, z domieszką mąki i smażyć z tego placki. Także jeżeli ktoś ma mocny żołądek, to polecam. Druga rzecz, na Watrze Łemkowskiej z dyni można spróbować pewnego trunku, który jest charakterystyczny dla Łemków. Nosi on nazwę kropka, kropka eteru.
Polega to na tym, że wodę albo mleko, delikatnie ciepłą, z góry traktujemy kropką eteru. Niektórzy potrafią pić sam eter, to już są ci Łemkowie, którzy znają się na rzeczy. No i polega to na przechyleniu, prawda, wypiciu tego. Natomiast jedna rzecz, kiedy pijemy eter, musimy pozwolić naszemu organizmowi, żeby się odbiło. Jeżeli się nie odbije, to człowiek zaczyna być purpurowy, zielony i grozi to nawet zejściem z tego świata. Bardzo ciekawe doświadczenie. Szybsza sprawa niż zabawy z alkoholem. Architektura charakteryzuje się tym, że jeśli chodzi o budownictwo łemkowskie, oni żyli w tak zwanych chyżach. Chyże to były takie długie domki, gdzie była część wydzielona do mieszkania, zazwyczaj izba, a potem było kilka ułożonych części, między innymi było przejście, boisko, było miejsce, gdzie składowano siano, było miejsce, gdzie były właśnie zwierzęta i co to bogatsi Łemkowie, hodowcy mieli także dodatkowe miejsca na konie i inne zwierzęta. Razem to wszystko w takiej jednej długiej zagrodzie, jednobudynkowa. Najbiedniejsi Łemkowie żyli w tak zwanych kurnych chatach. Polegało to na tym, że nie mieli komina, a ogień był palony w budynku wewnątrz, natomiast dym ulatywał grawitacyjnie przez szpary. W związku z tym powyżej około 1,5-2 metrów cała część była zakopcona, a tak mniej więcej na tym poziomie pół metra nie było to zakopcone. W związku z tym bardzo fajnie mieć w domku rozpalone ognisko. To jest pierwsza rzecz. Łemkowie mieszkali w chyżach. Druga rzecz to architektura sakralna. Klasyka Beskidu Niskiego, praktycznie w każdej miejscowości możemy spotkać cerkwie, cerkiew, Kiriakon, Dom Boży. Jest to świątynia, która była budowana przez Łemków w klasycznym stylu, na przykład zachodnio-łemkowskim, wschodnio-łemkowskim. Zawsze mamy trzy części. Pierwsza z nich, najwyższa, to jest babiniec, który mówiąc po naszemu, po polsku, był wieżą. W babińcu babiniec wziął się od tego, że dawniej kobiety nie miały wstępu do miejsc, do świątyni. Właśnie stały w tej wieży i mogły patrzeć przez szparki od klucza, jak tam z obrządkiem, co się tam dzieje, prawda? Dopiero później kobiety zostały wpuszczone do kolejnej części, czyli nawy. Nawa to jest to miejsce, gdzie mamy to środkowe miejsce w cerkwi, gdzie mamy miejsca siedzące, gdzie ludzie patrzą na kapłana, który na granicy prezbiterium odprawia, celebruje właśnie modły, prawda? Natomiast prezbiterium, ta trzecia część, najmniejsza, jeśli chodzi o cerkiew, była to część wyłączona dla cywili. Łemkowie nie mieli tam wstępu. Tam mógł wejść tylko w odpowiednim czasie kapłan, aby dokonać przemienienia ciała pańskiego i także wody w wino. Pełna mistyki, klasycyzmu i znaków jest architektura łemkowska, jeśli chodzi o sakrum.
Pierwsza i druga wojna światowa odcisnęła piętno, ponieważ nawet pierwsza wojna światowa bardziej niż druga, ponieważ <clears throat> wtedy na terenach Beskidów, mówiąc brzydko, tłukli się Austro-Węgrzy z Rosjanami. Gdyby Rosjanie przeszli przez pasmo Beskidów, pokonali granicę i wypłynęli na Nizinę Węgierską, wtedy Austro-Węgry przestały praktycznie istnieć. Dlatego takie mocne walki toczyły się w Beskidach po to, żeby te granice obronić i żeby Rosjan nie dopuścić na Nizinę Węgierską. W związku z tym najbardziej krwawe walki się toczyły. Jest bardzo duża ilość miejsc, między innymi Przełęcz Dukielska, gdzie podczas pierwszej i drugiej wojny trwały zacięte walki, gdyż to jest najniższa przełęcz w Beskidzie Niskim, najbardziej szeroka i najbardziej dogodna komunikacyjnie. Pozostałością po pierwszej wojnie światowej są godne polecenia i to jest kolejna rzecz po architekturze łemkowskiej, cmentarze wojenne. Po 1915 roku powstał w Austro-Węgrzech Wydział Grobów Cmentarnych i oni uruchomili ogromną akcję budowy na całym terenie Beskidów i nie tylko Beskidów, bowiem też to ciągnęło się przez łuk Karpat mniej więcej na całym terenie walk, wydziały, gdzie stworzono właśnie koncepcję cmentarzy. Cmentarze zazwyczaj powstawały na szczytach. Szczyty w tym czasie były odsłonięte. Dzisiaj po 70 latach większość, wszystkie praktycznie szczyty Beskidu Niskiego są zarośnięte i te cmentarze są w lasach poukrywane, już też poniszczone są po niektóre. Natomiast wtedy one górowały nad miejscowościami po to, żeby mieszkańcy patrzyli i mówili: tak, wielkie rzeczy się tu działy. Austro-Węgrzy, Rosjanie razem pochowali na tym samym cmentarzu w hołdzie, że każdy walczył dla własnego narodu, że każdy walczył o swoje, prawda, o swoją wolność. No i dzisiaj możemy podziwiać między innymi Rotunda, góra, cmentarz numer 51, który jest perełką, jeśli chodzi o architekturę cmentarną. Duszan Jurkowicz zaprojektował ten cmentarz w stylu, no właśnie, projektował w drewnie. Okręg Żmigrodzki był jego terenem, gdzie budował te wszystkie cmentarze wojenne. Chyba około 30 ich postawił. W związku z czym chlubował się w drewnie. Ach, wyleciało mi. Chlubował się w drewnie, co nawiązywał do architektury łemkowskiej, czyli krzyże właśnie pokryte gontem i takie różne gontyny, krzyże oczywiście z daszkami. Bardzo uwielbiał architekturę łemkowską i to też odzwierciedlało się właśnie w tych cmentarzach.